Witajcie, moi kochani. Dzisiaj kolejne dwa wiersze Barbary Paluchowej. Lajkonik. Patrzcie, jaki stwór przedziwny po Krakowie hasa. W górze postać Tatarzyna, a konik od pasa. Złote gwiazdy i półksiężyc na barwnym czupraku. On swym tańcem przypomina, że kiedyś na Kraków dzika orda z głębi Azji tu przycwałowała. Z końcem trzynastego wieku miasto oblegała. Bractwo włóczków ze zwierzyńca dzielnie go broniło. Chana i tatarskie wojsko z murów przegoniło. A lajkonik na pamiątkę tego, co się stało, harcuje dziś po Krakowie zawsze w Boże Ciało. Kwiaty spod sukiennic. Michaś dziesięć złotych dostał od tatusia. Myśli, coś z tą forsą zrobić będę musiał. Ciągnie więc tatusia do kramów z kwiatami, co jak tęcza błyszczą pod sukiennicami. Dziewczynki kochają ponad wszystko w świecie kwiaty, więc im dzisiaj kupię po bukiecie. Hiacynty, konwalie oraz inne kwiaty dam każdej dziewczynie, bo jestem bogaty. Te drobne, pachnące, różowe goździki kupię dla Oleńki, Kasi i Moniki. Niezapominajki dla Ali i Majki, a białe rumianki dla kuzynki Anki. Żółtofioletowe, aksamitne bratki będą pasowały do małej Agatki. Zaś te malusieńkie, szkarłatne różyczki kupię dla Agnieszki, najdroższej siostrzyczki. Lecz nie koniec na tym, bo o cyklamenach mówiła mi kiedyś z zachwytem Marzena. Kwiaciareczko miła, czy są nenufary? Nie ma. Jaka szkoda, chciałem dla Dagmary. Cały kram z kwiatami kupić by się zdało. A mam dziesięć złotych, pewnie będzie mało. Chyba że, no właśnie, zaraz spytam taty. Kwiaciareczka kwiaty sprzeda mi na raty? Dziękuję.